Witajcie, cześć. <clears throat> Niestety znów przemówię. Serdecznie dziękuję za lajki wasze, subiki. Fajnie, dziękuję. Mega to jest super, że komuś się to podoba i można komuś pomóc. Że ja mogę komuś pomóc. <clears throat> Chciałem dziś Wam zwrócić uwagę na element, który zasadniczo mało kto zwraca uwagę. A mianowicie, jak już rozmawialiśmy ostatnio o regulacji wstępnego napięcia sprężyny amortyzatora z tyłu w naszych ulubionych i kochanych motocyklach Honda VTX, jeden jeszcze jest element, na który mało kto zwraca uwagę, a jednak jest on istotny, ponieważ w zeszłym sezonie przekonałem się sam osobiście właśnie na tym moim VTX 1800R, a mianowicie coś, czego nie widać, wprawne oko może powiedzieć słabo widać. Generalnie chodzi o element tutaj pod nakrętką i element tutaj pod nakrętką. Szanowni, tam są gumy, tam są tulejki gumowe. Jest na górze jedna, na dole jest kolejna. I teraz tak, moja historia z zeszłego sezonu. Jadąc Przepisowo jadąc, poczułem, że motocykl zaczyna lekko wibrować tyłem. I zastanowiłem się, o co chodzi. Czy wał, czy koło niewyważone. Generalnie, panowie i panie, panie i panowie, tu są gumy, tulejki gumowe. Jedna na górze, druga na dole. Te tulejki wyrabiają się, łapią luz. Generalnie raczej dołem są ściśnięte aż do momentu, że są przerwane. Słuchajcie, w Hondzie, jak ktoś będzie chciał, podam stronę. Jedna taka tulejka gumowa z Hondy, oryginalna, kosztuje 18, chyba 50 teraz, na dzisiejszy dzień. Potrzebnych jest ich 4 sztuki. Jak nigdy nic nie robiliście, a macie już motocykl dłuższy czas, albo dopiero kupiliście, a jest rocznik 2000, no generalnie wiadomo, nie są młode te motocykle. Weźcie to, wymieńcie, nie? To nie jest duży koszt, ale poprawia komfort i bezpieczeństwo jazdy. I to polecam. Mało kto o tym mówi. Jedna tulejka gumowa na górze, druga tulejka gumowa na dole. Generalnie przy zmianie lekko podnieść motocykl na podnośniku i wypoziomować go tak, aby delikatnie schodził cały amortyzator jeden. Nie robimy dwóch naraz, róbcie jeden. Drugi będzie trzymał, więc generalnie do demontażu lekko cyrklujecie koło, żeby amortyzator luźno wyszedł. Tu jest tylko jedna śruba, tu jest druga śruba. Wykręcacie, wymieniacie tulejkę, przechodzicie do następnego amortyzatora. O, przepraszam. No i właściwie tyle chciałem Wam powiedzieć, bo mało kto na to zwraca uwagę, a jednak jest to istotny element. No i z tego miejsca ponownie dzięki, pozdrawiam. Fajnie, że komuś się to podoba. Piątka dla grupy. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia na trasie.